Siema. Teraz Wam pokażę, jak zdemontować przegub w jedną minutę, nie odkręcając żadnych śrub oprócz śruby przegubu. Nie ściągamy nawet koła. Luzujemy tą nakrętkę sobie kluczem. Ja mam poluzowaną, także żeby było szybciej. Luzujemy nakrętkę, odkręcamy ją. Pamiętać trzeba, żeby koła były skręcone w lewo. Odkręcamy nakrętkę. Cyk. I przegub mamy na wierzchu. O. Tak się szybko demontuje przegub. Nie potrzeba nawet podnosić auta. <clears throat> Nie potrzeba żadnych specjalistycznych narzędzi, podnośników. Demontaż przegubu od Toyoty w minutę. Narka.